Witajcie kochani, dzisiaj zapraszam Was na drugą część ulubieńców sierpnia i też mam bardzo fajne rzeczy Wam do pokazania. Najwięcej będzie do włosów. Jeżeli jesteście ciekawe, to zapraszam do oglądania, żeby tutaj nie robić przydługiego wstępu. Najwięcej rzeczy będzie ze sklepu Ale Paznokcie, który mam stacjonarnie w Łodzi i raz na kilka miesięcy robię tam takie większe zakupy właśnie głównie z myślą o włosach, bo oni poza oczywiście bardzo szeroką gamą wszystkiego, co z paznokciami związane, to właśnie mają dużo kosmetyków profesjonalnych do włosów oraz do twarzy. I w sierpniu kupiłam u nich na przykład taką maskę firmy Kallos Keratin. Ona jest z keratyną oraz z proteinami mlecznymi. Ja tutaj przeglądałam przede wszystkim opinie na wizażu, bo oni tych masek przeróżnych mają w ofercie bardzo dużo. Opinie tej maski były bardzo dobre, więc postanowiłam ją wypróbować, szczególnie że ona ma bardzo krótki skład i moim zdaniem dobry skład. Bo tutaj już na czwartym miejscu mamy właśnie proteiny mleczne, a na piątym miejscu keratynę. Ma też trochę w sobie silikonu, ale akurat moje włosy ten silikon lubią i potrzebują, bo one się bardzo puszą, więc ta keratyna, te włosy i ten silikon bardzo je wygładzają. I włosy po tej masce są jak marzenie. Naprawdę dawno żadna maska nie zrobiła na mnie takiego wrażenia. Włosy są po niej lejące, gładkie, sypkie, po prostu naprawdę jak odmienione. Byłam w szoku, że moje włosy mogą tak wyglądać i co najlepsze, że ta maska ma litr pojemności. To jest ogromna pojemność, którą, nie wiem, będę używać przez następne chyba 1,5 roku, a kosztowała 10,90. Tak więc cena, jakość i pojemność są po prostu rewelacyjne i naprawdę polecam tą maskę właśnie osobom, które mają suche, zniszczone włosy i z tendencją do puszenia się. I właśnie możecie ją kupić w Ale Paznokcie albo stacjonarnie, ja kupuję na Piotrkowskiej 270, albo u nich przez internet. Drugą rzeczą do włosów z tego sklepu, która naprawdę również bardzo, bardzo mi się spodobała, to jest taka odżywka bez spłukiwania Lady Spa Cashmere Keratin Elixir, która kosztowała już troszeczkę więcej, 19 zł za 250 ml, ale tak czy owak to nie jest zła cena. I co zwróciło moją uwagę, że ona nie zawiera silikonu, co się bardzo, bardzo rzadko zdarza w przypadku odżywek bez spłukiwania. Zazwyczaj silikon tu występuje na pierwszym, drugim, trzecim miejscu w składzie. Tutaj tego silikonu nie ma, natomiast mamy bardzo wysoko w składzie płynną keratynę i ta keratyna naprawdę działa. To jest pierwsza odżywka taka bez spłukiwania, która widocznie działa na stan moich włosów, nie tylko na to, że one się lepiej rozczesują, a właściwie w tym przypadku one wcale się lepiej nie rozczesują, zaraz o tym powiem, tylko ja czuję, że Ta keratyna jakby wnika w moje włosy, zamyka łuski włosa. Moje włosy są bardzo porowate, bardzo ciężkie do pielęgnacji. Naprawdę czuć różnicę od razu po popsikaniu. Włosy są dużo bardziej gładkie i właśnie łuski włosa mam wrażenie, że są zamknięte, tudzież, nie wiem, bardziej zregenerowane. Naprawdę bardzo fajna odżywka. Tylko właśnie ona wcale nie pomaga rozczesywać włosów, więc w tym przypadku no to jest minus, bo ja muszę i tak używać innej odżywki, która mi te włosy pomoże rozczesać, takiej typowo silikonowej, typu, nie wiem, Gliss Kur Dove. Staram się mało używać takiej odżywki, a właśnie więcej później tego eliksiru keratynowego, żeby te włosy po prostu były bardziej gładkie i bardziej zregenerowane. Kolejną rzeczą jest wcierka Saponics, którą ja już używam po raz kolejny. To jest moje drugie opakowanie, ale jakby przy pierwszym opakowaniu jakoś tak tej wcierki nie doceniłam. Natomiast teraz rzeczywiście odkryłam jej takie naprawdę fenomenalne działanie. Ja Wam tutaj pokazuję pustą buteleczkę. Ona wygląda w ten sposób, to jest taka zwykła szklana buteleczka. Wcierka jest w kolorze zielonym i ja ją sobie przelałam do opakowania po jakiejś tam odżywce z Marionu. I właśnie bardzo polecam wszystkim te odżywki sobie, te wcierki przelewać sobie do opakowań w sprayu, ponieważ naprawdę to jest dużo, dużo większe ułatwienie, bo gdy miałam ją w takiej buteleczce, to mi się po prostu jej nie chciało używać. A tutaj raz, dwa sobie spryskuję skórę głowy, właśnie ona jest do skóry głowy. I co ona robi? Ona przede wszystkim genialnie łagodzi wszelkie podrażnienia skóry głowy, co jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ ja mam skórę głowy wrażliwą i bardzo często po prostu mnie swędzi. I to nie jest nic fajnego i bardzo ciężko tak naprawdę coś z tym zrobić. I właśnie Saponics jest taką rzeczą, która bardzo mi w tym względzie pomaga. Efekt jest dosłownie natychmiastowy. Po prostu spryskuję nim właśnie skalp, wcieram lekko palcami w skórę głowy. To też jest ważne, żeby właśnie tą wcierkę sobie wetrzeć później. I naprawdę od razu czuję, że skóra głowy jest totalnie jakby zneutralizowana i nic mnie nie swędzi, nic mnie nie drapie, jest rewelacja. Dużo, dużo bardziej komfortowe uczucie. Ona podobno również przyspiesza porost włosów albo przyspiesza jakby wyrost tych baby hair. Ja tego na razie nie zauważyłam. Moje włosy generalnie bardzo ciężko przyspieszyć, jeżeli chodzi o porost włosów, ale właśnie to łagodzenie podrażnień to jest ogromny, ogromny plus tego kosmetyku. I jeszcze takie drugie świetne działanie, które tutaj zaobserwowałam. Gdy skończył mi się suchy szampon, postanowiłam spryskać sobie włosy, które już były takie lekko tutaj przy nasadzie samej przetłuszczone, bo tutaj producent też pisał, że ona jest do włosów przetłuszczających się, z tego co pamiętam. I nie dość, że oczywiście to złagodzenie skóry głowy nastąpiło momentalnie, a właśnie im bardziej Przetłuszczone włosy, tym ta skóra głowy bardziej <laughs> swędzi, to chyba nie tylko u mnie, tak mi się wydaje, to występuje. To mam wrażenie, że ona odświeżyła mi włosy. Nie był to może taki efekt jak po suchym szamponie, ale naprawdę byłam z niego zadowolona i włosy nadawały się, że tak powiem, do wyjścia z domu, więc to mnie też bardzo zaskoczyło w tym kosmetyku, więc bardzo serdecznie polecam, kosztuje około 10 zł, to naprawdę są żadne pieniądze jak na takie działanie i skład tego produktu jest też bardzo naturalny. Ostatnia rzecz do włosów z Ale Paznokci to był nowy Tangle Teezer. Tym razem z serii tej Salon Pro, bo ta wersja zwyczajna jest, z tego co wiem, wycofywana, tak mi się wydaje. W każdym razie tak czy owak kupiłam tą nową wersję, bo ona lepiej leży w dłoni, naprawdę lepiej się ją trzyma. Tamtą poprzednią miałam, a właściwie mam cały czas 2,5 roku i ona była naprawdę już bardzo zdezelowana. Używam jej codziennie kilkukrotnie, więc no miała prawo troszeczkę się podniszczyć i tutaj mi się rozklejała, 100 razy mi wypadała z ręki i tak dalej. Ta naprawdę lepiej leży w dłoni, jeżeli chodzi o rozczesywanie włosów, to jest ono tak samo dobre moim zdaniem jak w przypadku tej wersji starszej. Bardziej mi się podoba wygląd, bo jest taki kolorek neonowo-żółto-pomarańczowy i cieszy moje oko w łazience, więc ja jestem z tej szczotki bardzo zadowolona. Ja właśnie kupiłam ją stacjonarnie za chyba 49 zł, więc wyszło mi to mniej więcej tyle, jakbym zapłaciła gdzieś tam taniej przez internet, ale razem z przesyłką, więc już wolałam kupić stacjonarnie i jestem bardzo zadowolona, jestem fanką Tangle Teezera, o czym moi stali widzowie zapewne wiedzą, więc bardzo serdecznie ją polecam dla osób, które mają trudności z rozczesaniem włosów. I jeszcze ostatnia rzecz z tego sklepu, już kończę, jeżeli chodzi o Ale Paznokcie, jeszcze będę miała tam trzy rzeczy do pokazania inne. To jest taki top coat Quick Dry Shine, utwardzacz z wysuszaczem do paznokci. Wygląda w ten sposób i to jest już moja, to akurat jest moja trzecia bodajże buteleczka. Miałam ten top coat już kilka miesięcy temu i bardzo, bardzo go lubiłam. Moim zdaniem to jest jeden z najfajniejszych top coatów, jakie w ogóle kiedykolwiek miałam okazję używać. Dwie rzeczy przede wszystkim. Bardzo, bardzo szybko wysusza paznokcie i bardzo fajnie je nabłyszcza. To są dwie rzeczy, których ja wymagam od takiego kosmetyku. No, może też, żeby nie bąbelkował i dobrze się rozprowadzał. I to mi się podoba, że to jest rzadki kosmetyk. Jak możecie zobaczyć, że tutaj mi się przelewa ładnie w tej buteleczce, a nie tak jak Sache Vite, że ciągnął się niemiłosiernie i po prostu był mega, mega gęsty.
On jest dosyć rzadki, ale też nie rozpływa się tutaj nigdzie po skórkach, po paznokciu, więc konsystencja mi się bardzo podoba. Pędzelek jest taki w miarę ok, dosyć szeroki. Może nie jest to najlepszy pędzelek, ale naprawdę ten kosmetyk kosztuje 9 zł, więc jeżeli szukacie dobrego i niedrogiego top coatu na paznokcie, który właśnie Wam przyspieszy wysuszanie i nabłyszczy jeszcze dodatkowo paznokcie, to naprawdę świetna, świetna rzecz. Warto kupić sobie na zapas. To jest moje trzecie opakowanie. Tutaj miałam jeszcze taką połówkę, ale niestety już mi zgęstniała, bo te produkty dosyć szybko gęstnieją, ale kupię sobie chyba jakiś rozcieńczalnik, żeby jeszcze może spróbować go reaktywować. Bo generalnie w ogóle jeżeli chodzi o top coaty, to bardzo do tej pory lubiłam ten Insta Dry Sally Hansen, ale on w Rossmannie kosztuje około 30, jeżeli nie więcej złotych, więc to już naprawdę dużo bardziej się opłaca kupić 3 butelki tego z Ale Paznokcie wysuszacza, naprawdę jest super. Dobra, skończyłam już <laughs> z Ale Paznokcie. Teraz jeszcze mam do pokazania taką rzecz, która bardzo mnie zdziwiła, bardzo mnie zaskoczyła pozytywnie, a jest dosyć niepopularnym produktem u nas w Polsce. Jest to Wonder Cloth, taka ściereczka do demakijażu. Ściereczka, która usuwa makijaż tylko z wodą. Brzmi to dosyć nieprawdopodobnie i ja kupiłam ten produkt z czystej ciekawości, żeby się dowiedzieć, jakim cudem samą wodą i ściereczką można usunąć makijaż cały, w ogóle, no, wydawało mi się to nieprawdopodobne. Nie był to bardzo jakiś tani, tani produkt, bo kosztowało 34,99 i kupiłam ją w TK Maxxie, co jest ważne, bo podejrzewam, że w żadnym innym sklepie w Polsce tej konkretnie ściereczki nie kupicie, bo szukałam w internecie i nigdzie nie znalazłam, więc szukajcie w TK Maxxie. I w ogóle sprawdziłam, że ta cena, którą ja zapłaciłam, czyli te prawie 35 zł, to nie jest jakaś wcale najwyższa cena, bo ona normalnie kosztuje około 10 czy nawet do 15 dolarów. Więc cena jest tam powiedzmy w miarę okej. Dobrze, jeżeli chodzi o działanie, to rzeczywiście działa. Wystarczy ją zmoczyć i naprawdę usuwa makijaż. I co najważniejsze, że ona tego makijażu nie wciera w siebie, tak, że mamy jakąś strasznie tutaj zasyfioną tą ściereczkę, że później musimy ją od razu wrzucić do prania i tak dalej. Tylko jakby ta ściereczka nie wchłania tego makijażu w siebie. Ona zostaje tutaj gdzieś na tych włoskach. Bierzemy ją, płuczemy normalnie pod wodą. Wszystko nam schodzi, Ściereczka jest czysta. To jest, w ogóle powiem Wam, że ja jej teraz nie prałam. To jest ściereczka, którą kilka dni temu zmywałam makijaż i ją tylko płukałam, jak widzicie, że no nie ma tu jakiegoś widocznego brudu. Oczywiście ja ją przed użyciem na pewno jeszcze umyję, ale no, ze względów <laughs> higienicznych, ale to rzeczywiście jest taki dosyć magiczny produkt i powiem Wam, że ten makijaż naprawdę dobrze zmywa. To nie jest tak, że tylko powierzchownie jakoś tak, że później musimy jeszcze się nazmywać tego nie wiadomo ile. Naprawdę fajnie sobie z tym radzi i no ten makijaż jest mega szybki, bo po prostu no zamaczamy pod wodą ściereczkę, przecieramy twarz, później płuczemy ją w trakcie, kilka razy trzeba ją zamoczyć, bo tak jak mówię, że makijaż się osadza jakby tutaj na tych włoskach, więc musimy ją podczas używania kilkakrotnie płukać, co nie jest żadnym problemem. No i po umyciu ze względów higienicznych właśnie powinno się ją jakimś mydłem albo żelem pod prysznic umyć i tyle. I wszystko jest bardzo prosto, szybko, bez konieczności kupowania, nie wiem, tysiąca kosmetyków zmywających makijaż do oczu, do twarzy i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o zmywanie oczu, to ja polecałabym sobie tak te oczy przed użyciem tej ściereczki tak lekko zmyć mimo wszystko, ponieważ ona te oczy zmywa, ale mimo wszystko troszeczkę musimy sobie tam no, pod tymi oczami natrzeć, więc jeżeli sobie chcecie tego oszczędzić, to najpierw warto tak lekko sobie przemyć te oczy tak wstępnie, a już resztę sobie ta ściereczka domyje, więc szukajcie jej koniecznie w TK Maxxach. Albo wiem, że w Polsce przez internet jest dostępna taka rękawica, która jest właśnie też w tym typie, czyli która również zmywa makijaż tylko z wodą. Nie pamiętam dokładnie, jak ona się nazywa, ale podobno też bardzo dobrze działa i dobre opinie słyszałam o niej. Nie wiem, może Wam gdzieś tam wyszukam na dole tą alternatywę, jeżeli nie będziecie mogły tej ściereczki znaleźć w TK Maxxie. W każdym razie, mimo że ona kosztuje 35 zł, to naprawdę polecam. Bardzo, bardzo fajna, wygodna rzecz. I na sam koniec wspomnę, że również ulubieńcami sierpnia oraz lipca były trzy produkty z firmy Joanna do ciała. Masło odżywcze z wanilią, pachnące naprawdę bosko takim waniliowym budyniem i bardzo fajnie nawilżające, odżywiające skórę. Może nie dla osób, które mają bardzo suchą skórę, ale dla osób, które mają skórę normalną w kierunku suchej. Myślę, żeby się sprawdziło. Kosztuje bardzo niewiele, bo to jest chyba 10-12 zł maksymalnie. Cudowny zapach. Ona wygląda w ten sposób, ma bardzo fajną konsystencję, szybko się wchłania, to jest ważne. Natomiast ja o tych rzeczach robiłam oddzielną recenzję, taką dosyć krótką, więc tutaj Was odsyłam, bo tam mówię trochę więcej o tych kosmetykach. Tutaj jeszcze mam właśnie żel peelingujący pod prysznic z limonką. Bardzo fajny taki produkt do codziennego użytku, fajnie Ściera i myje jednocześnie. No i żel, który już zużyłam praktycznie w całości, tylko zostawiłam, żeby pokazać, tu mam na jedno użycie jeszcze zostało. To jest żel pod prysznic po prostu z grejpfrutem, taki odświeżający, którego zapach również jest fenomenalny, bardzo, bardzo taki orzeźwiający. Ale mówię, o tych kosmetykach robiłam oddzielną recenzję. Tutaj Wam dam linka, żebyście mogły sobie obejrzeć, bo ona trwa dosyć krótko, a tam mówię po prostu więcej. Moim zdaniem są to fajne i przede wszystkim bardzo, bardzo tanie i łatwo dostępne kosmetyki. I to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że coś tutaj sobie fajnego wypatrzyłyście. Ja naprawdę wszystkie z tych kosmetyków z czystym sercem Wam polecam. Jeżeli szukacie czegoś fajnego do włosów, to właśnie polecam sklep Ale Paznokcie. I to nie jest nic sponsorowanego, ja sama u nich wszystko kupuję za własne pieniądze i bardzo, bardzo lubię ten sklep. Właśnie jest stacjonarnie w Łodzi dostępny lub internetowo oczywiście i wybór jest ogromny, naprawdę ogromny. Można bardzo fajne rzeczy znaleźć, które nie są dostępne w drogeriach, a są w cenach drogeryjnych tak naprawdę. No 11 zł za taką maskę, naprawdę, no dajcie spokój. Jeżeli któreś z tych rzeczy używałyście, to dajcie koniecznie znać, jak Wam się sprawdzają, co o nich sądzicie, bo ja się chętnie dowiem oczywiście. I tak, i to by było na tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Już się z Wami żegnam. Zapraszam również na mojego Facebooka, na mój Instagram. Nie wiem, czy wiecie, ale również prowadzę. Linki również na dole Wam wstawię. I to tyle. Pa, pa!